Midom na Nickelodeon. Niemowlaki już jadą. Nie przegap! Pełzaki, nowy serial. Już wkrótce na Nickelodeon. A teraz przerwa na reklamę. Na Niku.
Doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody. I start!
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do czterdziestu procent więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy, wydajniejsze mycie sfery.
To naturze zawdzięczamy naszą krystaliczną górską wodę. Dlatego dbamy o naturę i razem z wami w ubiegłym roku zebraliśmy równowartość stu procent plastiku, który wprowadziliśmy na rynek i przekazaliśmy go do recyklingu. Żywiec Zdrój po stronie natury.
Przy codziennym sprzątaniu wyciąganie odkurzacza to tylko kłopot.
A ścieranie szmatką jest uciążliwe. Czas na miotełkę do kurzu Puszyste włókna łatwo zbierają kurz.
i zmiataczkę Swiffer.
Jeden ruch i po nim. Mam cię!
Natomiast zmiataczka do podłóg zatrzymuje kurz, brud, włosy i wchodzi pod meble. Tylko popatrz.
Bez kłopotu i bez kurzu.
Nie sprzątaj, Swifferuj.
Zamów darmowe próbki na swifferuj kropka p l.
Teraz w T-Mobile wielki sale.
Ja cię!
Ja cię!
Ja cię!
Tak, na przykład kupujesz smartfon Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden pięć G nawet o siedemset złotych taniej i nie płacisz aż do lata.
I to jest sale!
Przyjdź do T-Mobile.
Julio, posłuchaj, potrzebuję wolnego. Poradzisz sobie.
Rodzice nie biorą wolnego. Rodzice biorą Vicks. Vicks AntiGrip Complex zwalcza sześć objawów przeziębienia i grypy. Oczyszcza drogi oddechowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Vicks AntiGrip Complex. Wypróbuj także Vicks AntiGrip Zatoki i Katar.
Nowość od Rimmel London. Kind and Free podkład nawilżający. Czysty, działa, bez kompromisów. Dobry dla skóry, bez substancji zapachowych. Dobry dla zwierząt, bez składników odzwierzęcych. Kind and Free, nowy podkład nawilżający od Rimmel London.
Narastający ból gardła? Szybką ulgę w bólu przynosi Max M D.
Fiorda.
To unikalne połączenie naturalnych składników, których siła redukuje ból gardła i przywraca komfort działania. Fiorda Max M D. Moc natury na ból gardła.
Oto Isana. Bogata paleta inspiracji, by zadbać o piękno i higienę.
Ja wybrałam suchy szampon. Błyskawicznie odświeża i super pachnie. Oraz skuteczny peeling z aktywnym węglem. Wyraźnie czuję gładkość cery.
A co ty wybierzesz z całej palety Isana?
Nie chcemy izolować go od świata, dlatego wspieramy jego odporność od wewnątrz.
Bebilon dwa to kompletna kompozycja zawierająca składniki naturalnie występujące w mleku matki oraz Gosfos. Bebilon dwa wspiera rozwój i odporność Twojego dziecka.
Nerf! Oto wyrzutnia Nerf Elite Commander, która sprawi, że będziesz gotowy na każdą misję. Przejmij kontrolę dzięki obrotowemu bębenkowi. Przygotuj się na taktyczną i emocjonującą zabawę.
To była reklama. Na Niku.